No cześć, witajcie, dawno nic wam nie wrzucałem, ale no słyszycie po moim głosie, że no, nie byłem do końca zdrowy. <laughs> Cały czas jeszcze jestem chory i no trzeba było troszeczkę odpocząć, ale też Battlefield 6, więc miałem chwilę, to wolałem sobie pograć trochę. No i tak, tu już jest gotowe Ferrari. Fajny ten model, ale myślę, że zdecydowanie wolę McLarena. Akurat nagrywam co innego, więc zrobiłem sobie tło z kilku, właściwie trzy modele wziąłem. Macie też G-klasę. Bardzo fajnie w nim zawieszenie pracuje. Ale sam model taki sobie. McLarenek. A teraz składa się i teraz już, bo rozmawiałem z Chińczykiem dokładnie, to już dokładnie wiem, o co chodzi. Więc teraz tak, składamy Mustanga GT. On jest wielkości takiej jak McLaren, koloru limonkowego. I teraz tak, to są klocki serii MOC, MOC po polsku pisane. Chodzi o to, że generalnie są tworzone instrukcje do tego, jak z dostępnych klocków, które możecie sobie kupić, no bo każdy klocek ma jakiś numer seryjny, to z tych klocków tworzone są różne zestawy modeli, których na przykład nie ma w seryjnej produkcji, na przykład Lego. I tam jest mnóstwo super wypasionych modeli od innych rodzajów McLarena, przez chociażby widziałem ostatnio Mazdę RX-8, parę jakichś najnowszych modeli, Audi RS, więc no pełno tego jest i generalnie przychodzą po prostu klocki w odpowiedniej <laughs> ilości do tej instrukcji. No i tak jak ja zrobiłem, no trzeba sobie je posortować, bo tam nie ma niestety krok pierwszy, weź pierwszą paczkę i z pierwszej paczki sobie złóż, tylko no najlepiej sobie je posortować. Ja sobie kolorami wziąłem, kupiłem w Lidlu za 10 zł komplet taki do lodówek, fajnie widać w nim klocki. No i teraz można składać według instrukcji. Dostałem 4 PDF-y. No i będzie to taki piękny, zielony, limonkowy właściwie Mustang. Na razie jest tyle, to jest chyba 60 kroków za mną. Więc jeszcze chwilę się pomęczę. Dajcie znać, jaki kolejny model. Mam jeszcze Bugatti, ale zacząłem zbierać też ulicę. To jest chyba Kreator, jeżeli dobrze pamiętam. I na pierwszy rzut to jest chyba kupiłem taki trzypiętrowy warzywniak z pizzery, już nie pamiętam. Więc też będziemy składali, ale najpierw to.